Moi drodzy, w dzisiejszej Ewangelii słyszymy o Janie Chrzcicielu, który wysyła swoich uczniów do Pana Jezusa z pytaniem: czy Ty jesteś tym, na którego mieliśmy oczekiwać, czy też może Ty to nie Ty? Jest to bardzo ciekawe, bo wydaje się, że po prostu Jan Chrzciciel w większym czy może mniejszym stopniu, ale jednak jakoś był Panem Jezusem rozczarowany. Nie był pewny, czy Jezus jest Jezusem, Mesjaszem, tym namaszczonym, umiłowanym Synem Ojca. Miał jakąś w sobie realną wątpliwość. Dlatego wysyła swoich uczniów, żeby zweryfikować prawdę o Chrystusie. Jakoś ten dzisiejszy dzień dotyka tajemnicy Boga, no w pewnym sensie, jakby nie patrzeć, nas rozczarowującego. Owszem, Bóg w niektórych sytuacjach może nas rozczarować. Jakieś niespełnione ambicje. Może liczyliśmy na zdrowie, a tymczasem go brak. Może miała być ciekawa, atrakcyjna, dobrze płatna praca, a tutaj ledwie wiążemy koniec z końcem. Może biznes miał się fantastycznie rozwijać, a przyszła epidemia i jest w tym momencie bardzo źle. Może liczyliśmy na doskonałą komunikację w małżeństwie ze współmałżonkiem, a oto ciągle gdzieś drzemy koty i trudno jest się porozumieć. Tych sytuacji, gdzie na coś liczyliśmy, oczekiwaliśmy od Pana Boga, a oto jednak tego nie ma, jest całkiem sporo. I ważne jest to, żeby nie zatrzymywać się tylko na tych rzeczach, których dzisiaj brakuje, na tych rzeczach może niespełnionych. Bóg, który czasami bywa Bogiem rozczarowującym, jest też Bogiem zaskakującym, Bogiem przychodzącym. Jan Chrzciciel słyszy odpowiedź, która go pewnie zszokowała. Niewidomi zaczynają widzieć, głusi słyszą, chromi chodzą, ubogim, marginalizowanym głosi się dobrą nowinę, a umarli zmartwychwstają. Czyli jest zupełnie inaczej, niż by się wydawało. I inaczej absolutnie nie znaczy gorzej. Dajmy szansę Panu Bogu. Pozwólmy Mu się zaskoczyć. Kiedyś oglądałem taki Program, w którym do studio zaproszono czteroletnią dziewczynkę zafascynowaną całą tradycją rycerską, a więc zamkami, rycerzami, księżniczkami i tak dalej. I ona sama, ta mała czterolatka, no troszkę uważała się za taką właśnie księżniczkę. I prowadzący program zapytał ją, czy każda księżniczka ma swojego księcia. Mała dziewczynka odpowiedziała, każda ma swojego księcia, ale nie każdy ten książę jest tym właściwym księciem. Moi drodzy, dążcie do tego, co właściwe. Pozwalajcie zadawać Bogu te ważne pytania. Do Boga przychodźcie ze swoimi trudnościami i wątpliwościami. Nie zostawajcie z tym wszystkim sami. Jeżeli Bóg rozczarowuje, to powiedz Mu to na modlitwie. Opowiedz o tych różnych niespełnionych, niezrealizowanych rzeczach. O swoich marzeniach, które jakoś pozostają gdzieś odłożone, tak, niezrealizowane. Nie bój się mówić do Boga szczerze, ale jednocześnie też słuchaj. Jan Chrzciciel tego słuchania nas uczy. Niech Bóg się wypowie. Adwent to czas Boga, który przychodzi, to czas Boga, który zaskakuje. Często te Jego przyjścia są zupełnie inne, niż my byśmy je sobie wyobrażali. Właśnie inne naprawdę nie znaczy gorsze. Wprost przeciwnie. Pan zwraca nasze oczy na to, co najbardziej istotne, na to, co fundamentalne, na to, co szalenie ważne. Daj Bogu tą sposobność, żeby On się wypowiedział. Żeby On się wypowiedział, żeby On skierował do ciebie swoje słowa, które są zawsze ważniejsze od twoich słów. Daj Bogu szansę.